O Górach Złotych mówi się, że to sudeckie Bieszczady. Czy słusznie zasługują na taki przydomek? Za chwilę przekonamy się sami. Siemano, z tej strony Walery Sławek. Dziś przybyłem do Bielic, aby zdobyć dwa kolejne szczyty Korony Gór Polskich. Dziś w planach Góry Złote i Góry Bialskie. Co najciekawsze, według najnowszej wiedzy geograficznej Góry Bialskie wchodzą w skład Gór Złotych. Ale kto by się tym przejmował? Ważne, że według Korony Gór Polski to dwa osobne pasma. Za chwilę minie nas prawdziwy wojskowy konwój. Ciekawa sprawa, tego się tutaj nie spodziewałem. Wyruszamy spod leśniczówki w Bielicach i kierujemy się na Kowadło. Według znaczników szlakowych na szczyt mamy jakieś 50 minut. Przed chwilą minąłem znacznik szlakowy, który sugerował, że szlak skręca w prawo do lasu. Z mapy wynika absolutnie co innego. No i tutaj pojawia się jakby temat nawigacji w górach, który jest naprawdę bardzo, bardzo istotny. Warto mieć przy sobie mapę papierową, a jeśli nie, no to chociaż aplikację z mapą w telefonie, ale mapa musi być ściągnięta, bo tutaj niestety internetu się nie uświadczy. Jest i kolejny zielony znacznik, co świadczy o tym, że mapa jednak nie kłamie. Skręcamy z drogi do lasu i teraz wartko, gibko na szczyt. Mimo wielu zapowiedzi internetowych, że Góry Złote dają wytchnienie od ludzi, to jednak spotykam turystów. Ale nawet w Bieszczadach są teraz tłumy. Walery Sławek kolejny raz na krańcach małego, wielkiego imperium. A tutaj wspaniały czeski słupek przerobiony ze słupka czechosłowackiego. Jest i pierwszy widoczek. Zapowiada się ładnie. Zobaczymy, co będzie widać ze szczytu. No i docieramy na szczyt Kowadła.
Kowadło 989 metrów nad poziomem morza. Kolejny szczyt Korony Gór Polski zdobyty. A widok ze szczytu jak z romanki.
Nie uraka w miesiąc.
Dzień dobry.
Pora zejść na dół, a potem na najwyższy szczyt Gór Bialskich. Maurycy jak to ogląda, to na pewno aż pęka z dumy, że to Góry Bialskie, a nie Bielskie. Mogę się założyć, że się cieszy. Powoli schodzę do Bielic, aby później wyruszyć na Rudawiec, czyli kolejny szczyt, który chcę dzisiaj zdobyć. Zszedłem na skrzyżowanie do Bielic, a na drzewie piękny, napisany napis Rudawiec. W tamtym kierunku pójdziemy. Gdybym miał porównać to miejsce do Bieszczad, to pierwsze skojarzenie, które mi się nasuwa, to początek szlaku w Mucznym albo ewentualnie w Zatwarnicy. Faktycznie jest tu cisza i spokój. Można odpocząć psychicznie i cieszyć się naturą. Po drodze miejsce biwakowe, zbiornik retencyjny. Coś pięknego. Idąc szlakiem, mijamy pozostałości budynków osady Nowa Biela. To kolejna przygraniczna osada, która przestała istnieć. Kolejny ślad świata, który przestał istnieć. Rozwidlenie szlaków Czarny Potok. My skręcamy zielonym i pniemy się do góry. Według mapy czeka mnie strome podejście, ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie zapowiada się stromo. Skrzyżowanie szlaków, wysokość około 1000 metrów nad poziomem morza. Teraz powinno być już łagodniej. Minąłem przed chwilą ośmioosobową rodzinę, rodziców i szóstkę dzieci i po przywitaniu młodzieniec na oko 10-letni zapytał mnie wprost, czy ja też robię koronę Gór Polski. Odpowiedziałem, że naturalnie. Na co chłopak zapytał, który szczyt zdobywam. W sensie w kolejności. No i tutaj troszeczkę zbił mnie z tropu, bo nie mam tego policzonego i nie wiem. Popatrzył na mnie zdziwiony i powiedział, że oni robią już 20. Niesamowity szacunek za to, co robią. Dzieciaki uczone gór od najmniejszego. Złamane, umarłe drzewo robi niesamowite wrażenie pośród zielonego lasu.
Z prawie umarłego lasu wychodzimy na zieloną polanę. I teraz kilkaset metrów do granicy i Rudawiec też już niedaleko. Dotarłem do granicy, po prostu poczułem się jak Piasecki, kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy. Iwinka 1079 metrów nad poziomem morza, a na tabliczce Iwinki są bardzo ciekawe znaczki, na przykład tysięczniki ziemi kłodzkiej. Jest to niesamowita akcja, polega na zdobyciu wszystkich tysięczników na ziemi kłodzkiej. Może kiedyś uda się to zrealizować. Polska Hora, Sedlo, 1073 metry. Ale my do Rudawca mamy jeszcze kawałek. Rudawiec 1112 metrów, a widok nie zachwyca. Pora powoli wracać do Bielic, a może jeszcze coś wymyślę po drodze. Ci, co oglądają mój kanał albo trochę mnie znają, wiedzą, że uwielbiam sobie dokładać kilometry. Postanowiłem jednak iść dalej i tutaj pojawia się temat znowu nawigacji, a mianowicie taki, że na mapie, mam nadzieję, że udało mi się wrzucić na ekran, na mapie turystycznej droga, którą właśnie podążam, jest oznaczona jako po prostu pas graniczny, a okazuje się, że prowadzi tędy czeski szlak.
Około 3,7 km do czeskiego schroniska. Po drodze wejdziemy na niebieski szlak, a potem niebieskim szlakiem zejdę na dół. Tutaj faktycznie może być dziko jak w Bieszczadach, choć sam szczyt, na którym byłem przed chwilą, bardziej przypomina worek raczański. To Schengen to jednak piękny wynalazek. Wystarczy tylko pomyśleć, że jeszcze parę lat temu tą drogą mogli się przemieszczać tylko funkcjonariusze Straży Granicznej polskiej i czeskiej. A tu taka piękna droga przez góry. Po drodze mijamy rezerwat przyrody Puszcza Śnieżnej Białki i dalej szlakiem granicznym jesteśmy na Mały Senghen, 1010 metrów nad poziomem morza. Stąd już coraz bliżej do schroniska. Pod działem 1031 metrów nad poziomem morza, skrzyżowanie z niebieskim polskim szlakiem, więc do schroniska już niedaleko. Ten kufel na drogowskazie tylko mnie utwierdza w tym, że to była dobra decyzja, żeby iść do tej chaty. Czeskie szlaki są oznaczone o wiele lepiej niż te nasze polskie. Na początku dzisiejszego dnia musiałem się trochę nagłowić, żeby dobrze wyjść na szlaki z Bielic. A tutaj nie ma takiego problemu. Tabliczki praktycznie przy każdym skrzyżowaniu. Jak już wcześniej wspominałem, my Polacy dzielimy Góry Złote na Góry Złote oraz Góry Bialskie. Czesi uznają ją za jedne góry i nazywają je dokładnie Rychlebskie Hory. Jesteśmy na Palasie, 1021 metrów i stąd już parę kroków do chaty. Jest i chata, a zaraz się przekonamy, czy warto było nadkładać tyle kilometrów. Może wejdźmy może do chaty, zobaczymy, co nas spotka. Bardziej miejsce restauracyjne niż schronisko, no ale zobaczmy, wejdźmy. Kofola lana i holba. Czy warto było? Warto. A oprócz kofoli i piwerka jeszcze knedliki. Kaplica Świętego Krzysztofa z 1925 roku. Zerknijmy do środka. O wiele skromniejsza niż te w polskich górach. Kolejna ciekawostka, imię Krzysztof pochodzi od Christoforus, czyli ten, który niesie Chrystusa. Święty Krzysztof jest patronem podróżnych.
Pora wracać. Trzeba opuścić gościnną chatę. Ciężko stwierdzić, czy obsługa jest przyjazna, bo dzieli nas bariera językowa, ale jeżeli chodzi o samą chatę, to jedzenie bardzo dobre. Piwerko oczywiście też, no i lana kofola. To dla wielu w Polsce rarytas. Także z ręką na sercu kolejne miejsce, które mogę polecać. Z Yetikiem po czeskich horach. Kolejna ciekawa akcja promocyjna, turystyczna, może kiedyś też uda się wziąć udział. Swoją drogą to cały Yetik przypomina rysunkowo bajkę Było sobie życie. Któż z nas jej nie oglądał? Nie będę nawet wymawiał nazwy tej chaty, bo pewnie byłoby śmiesznie. W każdym razie dla każdego, kto chce zmierzyć się z językiem czeskim, w opisie filmu link do czeskiej piosenki logopedycznej. Rozwidlenie. Przedtem przyszedłem z lewej strony, ze szlaku granicznego, a teraz skręcam w prawo już prosto niebieskim szlakiem do Bielic. Odległość około 7 km. Małe ujęcie na tą wycinkę. Komentarz za przeproszeniem z dupy i to już wystarczyłoby, żeby rozpętać w internecie wojnę na temat wycinania lasów. Jest i oznaczenie wycinki. Szkoda, że z tamtej strony nie było. No ale mówi się trudno i tak bym tamtędy poszedł pewnie, bo nie słychać żadnych prac leśnych obecnie. Ostatnie metry tu w Bielicach, a na koniec taka mała anegdota. Z tego tutaj domku hacjendy wyszedł przedtem pan. Przywitałem się elegancko, powiedziałem mu dzień dobry, na co pan z uśmiechem stwierdził, że dzień się jeszcze nie skończył, a potem rozpoczął swoje rady, które skwitował: nie chwal dnia przed zachodem słońca, a żony przed śmiercią. To już koniec wyprawy w Góry Złote. Podsumowując, to dzisiaj udało się zdobyć dwa szczyty do Korony Gór Polskich. Przemaszerowałem prawie 24 km, a podejść 690 metrów, czyli całkiem sporo. Warto było też zajrzeć do Czech, żeby napić się piwa, kofoli i zjeść knedlyky. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka i do zobaczenia w następnym.